Jego serce na każdy dzień, ksiądz kardynał Robert Sarah. Milczenie serca jest najbardziej tajemnicze. Jeśli bowiem możemy postanowić, że nie będziemy mówić i zamilkniemy, jeśli możemy też zamknąć oczy, żeby niczego nie widzieć, to nad swoim sercem panujemy w mniejszym stopniu. Płonie w nim ogień, w którym trudno opanować namiętności, gniewy, urazy, przejawy agresji. Ludzka miłość z trudem upodabnia się do miłości Bożej. W sercu przelewają się rzeki, nad którymi nie ma kontroli i człowiek tylko z największym trudem może odzyskać wewnętrzną ciszę. Nie chce dać się spalić gorejącemu krzewowi Bożej miłości, który nieustannie płonie w jego wnętrzu, w głębinach jego serca, nie przymuszając jego wolności i nie wymuszając przyzwolenia. Jeśli człowiekowi uda się wszczepić swoje serce w serce Boga, przyjmując Boże moce, to będzie zmierzał ku milczeniu. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.